Witamy na kanale Na Linii Życia. Istnieją miejsca na Ziemi, gdzie cisza jest głośniejsza niż jakikolwiek krzyk, a śnieg skrywa tajemnice mroczniejsze niż najgłębsza otchłań. Dziś zabierzemy Was w podróż do serca lodowego piekła, na bezimienną przełęcz w górach Uralu, która od ponad 60 lat jest synonimem niewyjaśnionej grozy. To historia 9 młodych doświadczonych studentów, którzy wyruszyli na zimową wyprawę i nigdy nie wrócili. Ale to nie jest zwykła opowieść o wypadku w górach. To opowieść o namiocie rozciętym od środka, o ciałach bez śladów walki, ale ze zmiażdżonymi żebrami i o przerażającej sile, która zmusiła ich do ucieczki w samej bieliźnie na trzaskający mróz. Co wydarzyło się tej ostatniej, tragicznej nocy? Zapraszamy na śledztwo w sprawie tragedii na przełęczy Diatłowa.
Jest styczeń 1959 roku. W Związku Radzieckim panuje epoka Chruszczowa, czas odwilży i wiary w potęgę nauki i ludzkiego ducha. Grupa 10 studentów i absolwentów Politechniki Uralskiej w Swierdłowsku, zapalonych i niezwykle doświadczonych turystów górskich, przygotowuje się do wyprawy życia. Ich celem jest zdobycie góry Otorten, której nazwa w języku lokalnego ludu Mansów oznacza nie idź tam. Wyprawa ma być sportowym wyczynem najwyższej trzeciej kategorii trudności i hołdem złożonym 21. Zjazdowi Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. Liderem grupy jest 23-letni Igor Diatłow, utalentowany inżynier i charyzmatyczny, choć wymagający, przywódca. W składzie znajdują się sami najlepsi – geolodzy, inżynierowie, fizycy, młoda, wysportowana i inteligentna elita. Wszyscy są zaprawionymi w bojach weteranami zimowych, ekstremalnych wypraw. Wiedzą, jak przetrwać w najtrudniejszych warunkach. 23 stycznia grupa wyrusza pociągiem ze Swierdłowska. Po kilku dniach docierają do ostatnich osad ludzkich i rozpoczynają marsz na nartach przez bezkresną, ośnieżoną tajgę. Nastroje są doskonałe. Z zachowanych zdjęć i wpisów w dziennikach, które prowadzili, wyłania się obraz radosnej, pełnej energii grupy przyjaciół, którzy śmieją się, śpiewają i cieszą każdą chwilą spędzoną w dziczy.
Po kilku dniach marszu jeden z członków wyprawy, Jurij Judin, z powodu silnego bólu nogi jest zmuszony zawrócić. Żegna się z przyjaciółmi, nie wiedząc, że jako jedyny z całej dziesiątki przeżyje. Był to ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział grupę Diatłowa żywą. Pozostała dziewiątka, 7 mężczyzn i 2 kobiety, kontynuuje marsz, zagłębiając się coraz dalej w góry. 1 lutego z powodu pogarszającej się pogody i silnego wiatru grupa zbacza z planowanego kursu. Zamiast kierować się w stronę przełęczy prowadzącej do stóp góry Otorten, zaczynają wspinać się na zbocze sąsiedniej góry, znanej jako Holat Czachl, co w języku Mansów oznacza Martwą Górę. Zmęczeni i zmarznięci, około godziny 17, podejmują decyzję o rozbiciu obozu na otwartym, pozbawionym jakiejkolwiek osłony zboczu. Była to decyzja nietypowa dla tak doświadczonych turystów. Znacznie bezpieczniej byłoby zejść kilkaset metrów niżej do granicy lasu. Być może Diatłow chciał przetestować siły grupy lub nadrobić stracony czas następnego dnia. Zgodnie z planem mieli dotrzeć do kolejnej osady 12 lutego i wysłać telegram do swojego klubu sportowego. Gdy telegram nie nadchodzi, nikt początkowo się nie niepokoi. Opóźnienia w takich wyprawach były normą. Jednak gdy mija kolejny tydzień, a po grupie wciąż nie ma śladu, rodziny zaczynają naciskać na władzę. 20 lutego rozpoczyna się oficjalna akcja poszukiwawcza, w której biorą udział samoloty, helikoptery i dziesiątki ochotników. 26 lutego jeden z pilotów zauważa z powietrza coś, co wygląda na porzucony namiot na zboczu Martwej Góry. Ekipa ratunkowa na nartach dociera na miejsce. To, co tam zastają, jest początkiem jednej z najmroczniejszych zagadek XX wieku.
Był 26 lutego 1959 roku, gdy ekipa poszukiwawcza, prowadzona przez Borysa Słobcowa, dotarła na wysokość 1079 metrów na zboczu Martwej Góry. Ich oczom ukazał się widok, który na zawsze pozostał w ich pamięci. Na otwartym, smaganym wiatrem stoku stał samotny, częściowo zasypany śniegiem namiot grupy Diatłowa. Z daleka wyglądał na opuszczony, ale nikt nie spodziewał się tego, co odkryją za chwilę. Panowała złowroga cisza. Ratownicy, wołając imiona zaginionych, powoli zbliżyli się do namiotu. Był on zapadnięty pod ciężarem śniegu, ale wciąż stał. Zauważyli coś dziwnego. Wejście do namiotu było zawiązane od wewnątrz, a obok wbity w śnieg stał czekan. Ale to nie było najbardziej niepokojące odkrycie.
Jedna ze ścian namiotu, ta od strony zbocza, była rozcięta w kilku miejscach, tworząc duże otwory. Późniejsza analiza wykazała bez cienia wątpliwości, że rozcięcia zostały wykonane od środka. Coś musiało tak przerazić 9 osób znajdujących się wewnątrz, że w akcie desperacji zamiast rozwiązać wejście, rozcięli swój jedyny dom i schronienie, by uciec na zewnątrz. W środku panował względny porządek, ale w sposób, który potęgował grozę. Ubrania, buty, plecaki, a nawet jedzenie i pieniądze – wszystko było na swoim miejscu. Wyglądało to tak, jakby mieszkańcy opuścili go w niewyobrażalnym pośpiechu w samym środku przygotowań do snu. To odkrycie zrodziło pierwsze przerażające pytanie. Co mogło zmusić 9 doświadczonych, zahartowanych weteranów zimowych wypraw do ucieczki z namiotu na trzaskający 30-stopniowy mróz w samych skarpetach lub boso? Ratownicy, podążając za śladami stóp, które wciąż były widoczne na śniegu, dokonali kolejnego makabrycznego odkrycia. Ślady prowadziły w dół zbocza w kierunku odległej o ponad kilometr granicy lasu. Analiza śladów wykazała, że należały one do 8 lub 9 osób. Co szokujące, większość z nich była bosa lub miała na nogach tylko skarpety. Nie było żadnych śladów walki, żadnych śladów innych osób ani zwierząt. Wyglądało to tak, jakby cała grupa w sposób zorganizowany, ale w niewytłumaczalnej panice po prostu zeszła w dół zbocza na pewną śmierć. 1,5 kilometra od namiotu, pod wysokim, starym cedrem, ratownicy znaleźli pierwsze dwa ciała. Byli to Juri Krigoniszczenko i Juri Doroszenko. Leżeli obok resztek małego ogniska. Byli ubrani tylko w bieliznę. Ich dłonie były poparzone i zdarte do kości, jakby w agonii próbowali wspinać się na drzewo. Gałęzie na cedrze do wysokości 5 metrów były połamane, co sugerowało, że ktoś próbował obserwować z góry namiot lub coś, co działo się na zboczu. Niedaleko, w połowie drogi między cedrem a namiotem, znaleziono kolejne 3 ciała, leżące w pozach sugerujących, że próbowali wrócić do obozu. Byli to Igor Diatłów, Zina Kolmogorowa i Rustem Słobodzin. Byli lepiej ubrani, ale wciąż nieadekwatnie do panujących warunków. Sekcja zwłok tej pierwszej piątki wykazała, że wszyscy zmarli z powodu hipotermii. U Rustema Słobodzina stwierdzono niewielkie pęknięcie. Wszystko, choć tragiczne, wciąż mieściło się w granicach nieszczęśliwego wypadku, być może lawina, choć nie było jej śladów, zmusiła ich do ucieczki, a oni zamarzli, próbując wrócić do obozu. Jednak prawdziwy horror miał dopiero nadejść. Poszukiwania pozostałej czwórki trwały ponad 2 miesiące. Dopiero 4 maja, kiedy śnieg zaczął topnieć, ich ciała odnaleziono w głębokim na kilka metrów jarze, 75 metrów od cedru.
Byli ubrani lepiej niż wszyscy inni, a niektóre z ubrań, które mieli na sobie, nosiły ślady przecięć i zostały zdjęte z ciał pierwszej piątki, co świadczyło, że żyli dłużej i w akcie desperacji próbowali się ogrzać. Ale to, co odkryto podczas ich sekcji zwłok, na zawsze zmieniło tę historię z tragicznego wypadku w jedną z najbardziej przerażających zagadek kryminalnych. Ich śmierć nie była spowodowana hipotermią.
Odnalezienie ciał ostatniej czwórki uczestników wyprawy Ludmiły Dubininej, Siemiona Zołotariowa, Aleksandra Kolewatowa i Nikołaja Tibeu-Priniola w topniejącym wiosennym śniegu było początkiem prawdziwej zagadki. Leżeli w jarze pod 4-metrową warstwą śniegu, co sugerowało, że być może zbudowali tam prowizoryczną jamę śnieżną, by schronić się przed mrozem. Byli najlepiej ubrani, a część ich odzieży została zdjęta z ciał kolegów znalezionych wcześniej, co dowodziło, że żyli znacznie dłużej. Jednak to, co ujawniła sekcja zwłok, zszokowało nawet najbardziej doświadczonych śledczych i patologów. Te cztery osoby nie zmarły z powodu hipotermii. Przyczyna ich śmierci była znacznie bardziej brutalna i absolutnie niewytłumaczalna. Nikołaj Tibeu-Brignol miał rozległe, wieloodłamowe złamanie czaszki. Ludmiła Dubinina i Siemion Zołotariow mieli połamane żebra. Nie jedno czy dwa, ale niemal wszystkie po obu stronach klatki piersiowej. Były to obrażenia symetryczne, jakby ich klatki piersiowe zostały poddane działaniu niewyobrażalnej siły, porównywalnej z uderzeniem pędzącego samochodu lub falą uderzeniową potężnej eksplozji. Najbardziej szokujący był jednak fakt, że na ich ciałach nie było żadnych zewnętrznych śladów obrażeń, żadnych siniaków, zadrapań, ran. Wyglądało to tak, jakby zostali zmiażdżeni przez jakąś niewidzialną siłę, która nie naruszyła ich skóry. Patolog prowadzący sekcję, Borys Wozrodżdionny, stwierdził w swoim raporcie, że nie jest możliwe, by człowiek mógł zadać takie obrażenia drugiemu człowiekowi. Były one poza skalą ludzkiej siły. Jakby tego było mało, odkryto kolejne, jeszcze bardziej makabryczne detale. Ludmile Dubininej brakowało języka, fragmentu podniebienia i oczu. Siemionowi Zołotariowowi również brakowało gałek ocznych. Śledczy początkowo sugerowali, że mogły to być zmiany pośmiertne spowodowane przez padlinożerców lub procesy gnilne w wodzie, w której leżały ciała. Jednak brak języka u Dubininej był trudny do wytłumaczenia w ten sposób, zwłaszcza że tkanki wewnątrz jamy ustnej były nienaruszone. Wokół tych odkryć zaczęły narastać kolejne, niepokojące pytania. Na ubraniach niektórych ofiar znaleziono śladowe ilości promieniowania radioaktywnego. Choć poziom promieniowania nie był śmiertelny, jego obecność była trudna do wytłumaczenia. Skąd wzięła się radioaktywność na ubraniach studentów w sercu odludnych gór Uralu?
Władze próbowały to tłumaczyć naturalnym tłem promieniowania lub kontaktem z materiałami przemysłowymi, ale dla wielu było to mało przekonujące. Dodatkowo na jaw zaczęły wychodzić zeznania świadków, które tylko potęgowały tajemnicę. Inna grupa turystów, która przebywała kilkadziesiąt kilometrów na południe od przełęczy Diatłowa, zeznała, że w noc tragedii widziała na niebie dziwne, pomarańczowe kule światła, które poruszały się bezgłośnie nad górami. Podobne obserwacje zgłaszali również żołnierze i meteorolodzy z okolicznych posterunków. Czy te światła miały jakikolwiek związek ze śmiercią studentów? Oficjalne śledztwo, prowadzone w pośpiechu i pod presją władz, zostało zamknięte już w maju 1959 roku. Wnioski były zdumiewająco lakoniczne i absurdalne. Stwierdzono, że przyczyną śmierci grupy była niezidentyfikowana przemożna siła naturalna. Akta sprawy zostały utajnione i zamknięte w archiwach KGB na dziesięciolecia. Ta oficjalna, pozbawiona sensu konkluzja była jak zaproszenie do snucia domysłów. Dla rodzin ofiar i opinii publicznej było jasne, że władze coś okrywają. Tajemnica przełęczy Diatłowa przestała być tylko historią o wypadku w górach. Stała się historią o spisku, o niewyjaśnionych zjawiskach i o mrocznych sekretach, które Związek Radziecki próbował pogrzebać na zawsze w wiecznej zmarzlinie Uralu.
Oficjalne zamknięcie śledztwa z absurdalną konkluzją o niezidentyfikowanej przemożnej sile było jak otwarcie puszki Pandory. Przez następne 60 lat tragedia na przełęczy Diatłowa stała się pożywką dla niezliczonych badaczy, dziennikarzy i entuzjastów teorii spiskowych. Każdy, nawet najdrobniejszy detal z tej historii był analizowany setki razy, a liczba teorii próbujących wyjaśnić, co się stało, urosła do kilkudziesięciu. Można je podzielić na trzy główne kategorie: racjonalne, spiskowe i paranormalne. Teorie racjonalne próbują wyjaśnić tragedię za pomocą znanych zjawisk naturalnych. Najpopularniejszą i najbardziej prawdopodobną z nich jest teoria o lawinie płytowej lub deskowej. Zakłada ona, że w nocy na namiot osunęła się niewielka, ale niezwykle ciężka warstwa zbitego śniegu. To tłumaczyłoby, dlaczego namiot został rozcięty od środka. Uczestnicy musieli się z niego wydostać i dlaczego nie było widać śladów dużej lawiny. Potężny nacisk śniegu mógłby również spowodować straszliwe obrażenia wewnętrzne u czwórki, która spała na skraju namiotu, bez pozostawiania śladów zewnętrznych. Ucieczka w panice na mróz byłaby wtedy desperacką próbą uniknięcia kolejnego, większego zejścia lawiny. Teoria ta ma jednak swoje słabe punkty. Dlaczego doświadczeni alpiniści rozbili obóz w miejscu zagrożonym lawiną? I dlaczego ślady ich stóp były tak uporządkowane, a nie chaotyczne, jak w przypadku panicznej ucieczki?
Inną racjonalną teorią są infradźwięki. Niektóre formacje górskie przy odpowiedniej sile wiatru mogą generować dźwięki o bardzo niskiej częstotliwości, niesłyszalne dla ludzkiego ucha, ale powodujące uczucie paniki, irracjonalnego lęku i mdłości. Według tej teorii grupa Diatłowa mogła zostać poddana działaniu infradźwięków, co zmusiło ich do opuszczenia namiotu w stanie chwilowego obłędu. Teorie spiskowe skupiają się na tuszowaniu prawdy przez władze ZSRR. Najpopularniejszą z nich mówi o tajnych testach wojskowych. Góry Ural w czasach zimnej wojny były poligonem dla nowych technologii. Według tej teorii studenci mogli przypadkowo znaleźć się w strefie testów jakiejś nowej broni, być może bomby paliwowo-powietrznej, której fala uderzeniowa tłumaczyłaby obrażenia wewnętrzne, lub rakiety, która zboczyła z kursu. Pomarańczowe kule światła widziane na niebie i ślady radioaktywności na ubraniach idealnie pasują do tego scenariusza. Władze, chcąc zatuszować incydent, który mógłby mieć międzynarodowe konsekwencje, upozorowałyby wypadek. Inna teoria spiskowa sugeruje, że w grupie znajdował się agent KGB. Podejrzenie często pada na Siemiona Złotariowa, najstarszego i najbardziej tajemniczego członka wyprawy. A celem misji było przekazanie fałszywych informacji agentom CIA. Operacja miała pójść nie tak, a cała grupa została zlikwidowana przez jedną ze stron. Teorie paranormalne wkraczają na terytorium fantastyki, ale dla wielu są jedynym sposobem na wyjaśnienie wszystkich dziwnych elementów tej historii. Najsłynniejszą z nich mówi o ataku Yeti lub lokalnego odpowiednika, Aumasów. Zwolennicy tej teorii wskazują na potężną siłę potrzebną do zadania takich obrażeń oraz na brak języka u jednej z ofiar, co miałoby być charakterystyczne dla ataków tych mitycznych stworzeń. Kolejna niezwykle popularna teoria mówi o kontakcie z UFO. Dziwne światła na niebie, niewytłumaczone obrażenia i ślady radioaktywności miałyby być dowodem na spotkanie z obcą cywilizacją, które zakończyło się tragicznie. Każda z tych teorii, od naukowej do fantastycznej, próbuje poskładać te same makabryczne puzzle. Każda tłumaczy część zagadek, ale żadna nie jest w stanie w pełni wyjaśnić wszystkiego. Co zmusiło ich do ucieczki? Jaka siła zmiażdżyła im żebra? Co się stało z językiem Ludmiły Dubininej? I dlaczego władze tak bardzo starały się, by prawda nigdy nie wyszła na jaw? Labirynt teorii jest równie mroczny i zawiły, jak ośnieżone zbocza martwej góry.
Minęło ponad 60 lat od tragicznej nocy na zboczach Chołat-Czachl. Pokolenia się zmieniły, Związek Radziecki upadł, a świat wkroczył w nową erę. Jednak tajemnica dziewięciorga studentów z grupy Diatłowa wciąż pozostaje żywa, fascynując i przerażając kolejne pokolenia badaczy, historyków i poszukiwaczy przygód. Przełęcz, na której doszło do tragedii, na zawsze przestała być bezimienna. Dziś na wszystkich mapach nosi nazwę Przełęczy Diatłowa, stając się ponurym pomnikiem i celem pielgrzymek dla tych, którzy chcą oddać hołd ofiarom i na własne oczy zobaczyć miejsce tej niewyjaśnionej zagadki. Historia ta stała się nieodłączną częścią rosyjskiego folkloru, inspirując niezliczone książki, filmy dokumentalne, a nawet gry komputerowe. Dla wielu Rosjan jest ona tym, czym dla Amerykanów jest tajemnica Roswell, symbolem spisku władzy i dowodem na istnienie sił, których nauka nie jest w stanie wyjaśnić. Przez dekady rodziny ofiar niestrudzenie walczyły o prawdę. Ich determinacja, w połączeniu z rosnącym zainteresowaniem mediów po upadku ZSRR, doprowadziła do częściowego odtajnienia akt sprawy w latach 90. Jednak wiele kluczowych dokumentów wciąż pozostawało zaginionych lub niedostępnych, co tylko podsycało teorie spiskowe. Prawdziwy przełom nastąpił dopiero w 2019 roku, w 60. rocznicę tragedii. Pod ogromną presją mediów i rodzin rosyjska prokuratura generalna ogłosiła wznowienie śledztwa. Jednak ku rozczarowaniu wielu, śledczy oświadczyli, że będą badać jedynie teorie naturalne, z góry odrzucając te o charakterze kryminalnym czy paranormalnym. Po roku badań w lipcu 2020 roku przedstawiono oficjalne, ostateczne wnioski. Według prokuratury przyczyną tragedii była lawina płytowa. Zgodnie z tą wersją schodząca deska śniegu uszkodziła namiot i zmusiła grupę do jego natychmiastowego opuszczenia. W warunkach zerowej widoczności i paniki studenci nie byli w stanie odnaleźć drogi powrotnej do obozu i zamarzli. Ciężkie obrażenie wewnętrzne u czwórki z nich miały być również wynikiem potężnego nacisku śniegu. Choć teoria ta wydaje się najbardziej prawdopodobna i spójna naukowo, wielu niezależnych badaczy i ekspertów wciąż ma wątpliwości. Nie tłumaczy ona wszystkich zagadek. Dlaczego nie było klasycznych śladów lawiny? Dlaczego ślady stóp były tak uporządkowane? Skąd wzięły się pomarańczowe światła na niebie i ślady radioaktywności? I co najważniejsze, wciąż nie wyjaśnia w sposób przekonujący makabrycznych obrażeń, w tym braku języka u jednej z ofiar. Być może nigdy nie poznamy pełnej prawdy o tym, co wydarzyło się w tę mroźną lutową noc 1959 roku. Być może odpowiedź na zawsze pozostanie pogrzebana pod śniegiem Uralu. Ale historia grupy Diatłowa na zawsze pozostanie czymś więcej niż tylko opowieścią o wypadku w górach.
Jest to mrożąca krew w żyłach przestroga o potędze natury, o arogancji władzy i o tym, że istnieją na świecie tajemnice, które opierają się wszelkim próbom racjonalnego wyjaśnienia. To dziedzictwo Martwej Góry, wieczne pytanie bez odpowiedzi, które nie pozwala nam spać spokojnie.